Chcesz zobaczyć, czym oddychasz? Czym jest smog, wiedzą chyba wszyscy. Statystyki, mapki, wykresy to chyba nie robi jednak na nas już żadnego wrażenia. Stężenie i zanieczyszczenie powietrza w Polsce jest tak ogromne, że gdyby zastosować na przykład normy jakości powietrza, które obowiązują we Francji, w Paryżu chociażby, w takich miastach jak Kraków czy Rybnik, prawie pięćdziesiąt dni w roku obowiązywałby ostry alarm smogowy, a miasta te byłyby praktycznie sparaliżowane. No ale nasze normy są wielokrotnie wyższe, stąd śpimy spokojnie i oddychamy spokojnie trucizną, jaka unosi się w powietrzu. Kilka dni temu w Financial Times przeczytałem o polskim mieście, w którym w sylwestrową noc europejskie normy zanieczyszczenia powietrza były przekroczone aż dwudziestokrotnie, a to oznacza, że miasto to było bardziej zanieczyszczone niż Pekin. Z pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie trzydzieści trzy leżą w Polsce. Te wszystkie dane możecie przeczytać na moim blogu w w w kropka nauka to lubię kropka p l i znajdziecie je też na moim Facebooku Nauka to Lubię. Dzisiaj jednak nie chciałem mówić ani o liczbach, ani o statystykach, tylko pokazać Wam, czym oddychamy. Tak, pokazać, bo to widać. Mieszkam na wsi, pola, niedaleko las, a więc miejsce, w którym powinno być czysto. No to w takim razie sprawdźmy, czy jest czysto. Oddychając ka-, za każdym razem, z każdym wdechem wciągam do płuc około pół litra powietrza. Gdy powietrza wciągnę głęboko, zasysam dodatkowo około dwóch i pół litra. Ten odkurzacz w ciągu jednej minuty zasysa około tysiąca litrów powietrza, czyli minuta jego pracy to mniej więcej tyle powietrza, ile piętnaście godzin mojego oddychania. Zobaczmy w takim razie, co osadzi się na takim zwykłym płatku higienicznym, em, który zamieściłem, e, na samym końcu rury odkurzacza. Po pięciu minutach pracy tego odkurzacza, co odpowiada mniej więcej trzem dobom mojego oddychania, filtr wygląda mniej więcej tak.
Jeżeli w ten sposób wygląda filtr na wsi, a wśród pól i lasów, jak wyglądałby w centrum miasta? Czasami pada z ust polityków takie stwierdzenie, że dzieci w przyszłości rozliczą nas za to, że mamy taki wysoki dług publiczny, źle mamy skonstruowany system edukacji, czy za brak inwestycji, sensownych inwestycji. Być może tak będzie, ale myślę, że szybciej nas rozliczą za to, że one muszą oddychać takim powietrzem, tak zanieczyszczonym powietrzem. Bardzo Was proszę o udostępnianie tego materiału. Pamiętajmy o tym, że smog produkujemy my sami, na przykład używając starych piecy węglowych czy paląc śmieci. Do zobaczenia większej ilości materiałów, moich materiałów popularno-naukowych. Zapraszam Was na Facebooka Nauka to Lubię i na YouTube'a Nauka to Lubię.